Cześć, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj pokażę wam, jak króliki znoszą upały w hodowli. Ogólnie teraz jest ponad trzydzieści stopni na dworzu i to jest w cieniu. No klatka stoi, można powiedzieć, że no praktycznie na słońcu, ale króliki nie są na to narażone. No niestety królikom bardzo ciężko to mija. Tak jak widzicie, szybko oddychają i no pocą im się noski i tak dalej. No niestety na to nie mam wpływu, chociaż bardzo współczuję im. Jak widać, wszystkie króliki leżą. Niektóre leżą brzuchami do góry, no bo ciężko mi po prostu jest oddychać. Zobaczcie tutaj maluchy. No tutaj to już w ogóle wszystkie maluchy po całej klatce sobie leżą. No nie będę ich sprzątał do gniazda, niech sobie leżą. Może będzie im w taki oto sposób właśnie chłodniej. Jak widać, wszystkie mają lekko pyszczki pootwierane. Tutaj u samiczek jest to samo. Leżą i no ciężko oddychają. No po prostu jest tragedia. Mogę powiedzieć, że no takich mocno gorących dni no to nie lubię. Z powodu tego, że boję się właśnie o króliki. Może im się stać coś niefajnego, coś nieciekawego. Też nie są tanie te króliki, drogo kosztowały, więc też by była duża strata, gdyby teraz takie właśnie padły. No wszystkie po prostu jest im bardzo gorąco, oczywiście wodę zimną mają wszystkie, jak widzicie tam co niektóre sobie jeszcze piją. Jedne znoszą to lepiej, drugie gorzej. Większość mają, ma właśnie ciężko to yy, przeżyć, ale mam nadzieję, że, że niedługo się skończą już właśnie te upały i będzie już trochę chłodniej, bo króliki no naprawdę wytrzymują te upały, ale widać, że jest im ciężko. No niestety tutaj u mnie nie ma takiego sposobu, żeby im coś zrobić chłodniej, bo tak jak niektórzy mają yy, pod dachem czy w jakimś pomieszczeniu, no to mogą na podłogę wylać zimną wodę, no i ta woda będzie parowała i wtedy wiadomo, w króliczarni zrobi się trochę zimniej. No ale tutaj niestety to nic nie da, jak poleję na wodę, bo wyparuje gdzieś tam dalej i no i nic to nie da. No mam nadzieję, że króliki zniosą te upały. No i coś tam wtedy się ciekawszego nagra, bo nawet teraz nie chcę męczyć tych młodych królików, czy, czy coś w tym stylu, żeby je wyciągać, no bo widzicie sami, ciężko mają z tym oddychaniem. No i właśnie szkoda też jest ich mi tak męczyć. Więc dzisiaj taki odcinek tylko pokazujący, co się dzieje w hodowli, że bardzo gorąco jest. No i mam nadzieję, że za parę dni się skończą te upały i coś ciekawszego nagram.
No i tak na początku też dzięki za szybko wbijające subskrypcje. Yy, mam nadzieję, że tym razem dobijemy do ośmiu, ośmiu sześćdziesięciu, osiemset sześćdziesiąt pięć subskrypcji. Yy, no i do siedemdziesięciu łapek, tak myślę. No i wtedy lecimy z jakimś ciekawym odcinkiem. Yy, może coś nagram o baranach, albo coś o, o młodej Kalifornii. No zobaczę, coś wymyślę. No dobra, no to co ja już tu nie będę przedłużał. Yy, dzięki za obejrzenie. Cześć.